Dzięki 20-letnim doświadczeniom w zakresie wykonywania podłoży betonowych, firma Maszyny Budowlane Cłapa, chcąc wyjść naprzeciw posadzkarzom, zaproponowała urządzenie do niwelowania i zawibrowania podłoży betonowych Floor Master Cłapa. Urządzenie wyprodukowane zostało w celu wyeliminowania najczęstszych reklamacji występujących przy wykonywaniu podłoży cementowo-piaskowych betonowych, to jest rys skurczowych, łódkowanie przy dylatacjach i narożnikach oraz zbyt małej wytrzymałości na ściskanie i ścinanie. Cłapa Floor Master dzięki specjalnie skonstruowanej głowicy zawibruje podłoże na głębokość do 10 cm, co powoduje maksymalne wykorzystanie zbrojenia rozproszonego oraz siatki stalowej, eliminując powstawanie rys skurczowych. Zawibrowanie półsuchej mieszanki powoduje jednocześnie wzmocnienie wytrzymałości na ściskanie do 30% oraz ścinanie do 25%. Ponadto Cłapa Floor Master oprócz wyżej wymienionych korzyści pozwala wykonawcy wstać z kolan, tym samym uniknąć wielu chorób zawodowych, takich jak zwyrodnienie stawu kolan, zwyrodnienie kręgosłupa, stawów biodrowych oraz innych.